Siemanko, ja jestem Maciaka, a wy oglądacie Niebrudne Gary. W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać wam, jak w prosty i szybki sposób przygotować naprawdę zdrowy i dobry deser keto. Deser ten jest oparty na mleczku kokosowym oraz owocach takich jak borówka amerykańska, orzechy laskowe, mam też nasiona chia i do tego wszystkiego będziemy jeszcze potrzebować odrobinę dodatkowego wege mleka. Ja dzisiaj skorzystam z opcji mleka owsianego, takiego dla baristów. Ono ma więcej tłuszczu i na pewno podkręci smak naszego deseru. Pamiętajcie, że przekąska jest niskowęglowodanowa i polecana dla osób będących na diecie keto, low carb oraz dla wszystkich innych, którzy po prostu słodkie przekąski lubią. No to co? Jesteście ciekawi, jak to wykonać? To zapraszam do filmu. Chodźcie! Dobra, nasz deser jest gotowy. Ja go włożyłem do lodówki. Najlepiej na dwanaście godzin na noc. I co? Widzimy się z tym jutro. Cześć! No jak widzicie, deserek gotowy. Zobaczmy teraz, jak to smakuje. Mm. Ale śmietanka to chyba smakuje zawsze. Mm.
Prosta. Mleczko kokosowe, nasiona chia i macie zdrową przekąskę do wykonania i do przygotowania naprawdę w trzy minuty. Jeszcze były orzechy, zapomniałem już. Jednak to wczoraj włożyłem do lodówki. No to co, ja już dzisiaj nie będę was zamęczał jedzeniem. Trzeba to dokończyć. Pogoda dzisiaj dopisuje, więc można wyjść na spacer. A wam życzę miłego dnia i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro i cześć!